Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w pierwszym odcinku z Shards of War, witam was bardzo serdecznie. Jest to nowa moba. Wiem, moba, pierwszy raz moba na moim kanale, to prawda. Chociaż już ostatnio właśnie zacząłem sobie grać w Dotę. Nawet nagrałem jeden odcinek, tylko coś mi się spieprzyło z audio, ponieważ tam mi się... Nieważne zresztą. W każdym razie nie miałem za bardzo jak tego zrobić, ale dzisiaj już jestem w stanie to zrobić, więc teraz po prostu sobie zagramy. Nie grałem w to jeszcze, to jest moja pierwsza rundka, więc są to tak jakby pierwsze wrażenia, co też jest bardzo fajne, że są to moje pierwsze wrażenia i powiem wam, że jak na razie okej, jak będzie, to zobaczymy. <clears throat> Twoja drużyna jest na tym samym poziomie, pamiętaj, nie ma mnie w drużynie, czekaj, what the fuck? Nieważne, czekamy na początku teraz na to, aż ludzie się poładują. Ta moba różni się od innych tym, że wchodzi się tutaj wsadem. I na razie tylko to wiemy, że wchodzi się tutaj wsadem, też są wieże, też są jakieś stworki typu creepy, miniony i jest baza przeciwnika, którą trzeba zniszczyć i gra się 5 na 5. To są moje informacje o tej grze, więc luknijmy na nią, to są takie pierwsze wrażenia, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Oczywiście duża ilość lajków pod filmem spowoduje, że będę nagrywał więcej Shards of War, ale prawda jest taka, że <clears throat> no właściwie nie wiem, czy jeśli nie będzie lajków, to nie będę nagrywał. Wydaje mi się, że po prostu chcę zrobić pierwsze wrażenia, żeby przekazać. Jeszcze zobaczymy oczywiście, jak mi podejdzie ta gra, no bo wiadomo, że jeśli teraz zagram pierwszą rundkę i mi się nie spodoba, no to nie będę grał. A jeśli mi się spodoba, no to oczywiście, że będę grał. Więc zobaczymy. Empire City, kurna, gościu, striker, ja pierniczę, 50% od 10 tysięcy minut już ma. No ale trudno, no jakoś damy radę. Wiecie co, ja chyba zapauzuję teraz to nagrywanie, będzie lepiej. I zobaczymy, no. Się już w bitwie. Dobra, powróciliśmy sobie tutaj. Wchodzi się wsadem, co jest strasznie dziwne. Strzela się lewym przyciskiem myszy. To jest takie... O, prawym mam skille. Czy tam jakieś tam inne uderzenie. Nie wiem, jak to działa. Pod E mam jakiś skill, pod spacją mam skill i pod R mam skill, więc zobaczymy, jak to będzie. Tutaj mnie coś leczy, to jest fajne. Ciekawe, jak to będzie. Poszedłem na mida. Nie wiem, czy to dobrze, że poszedłem na mida. Może pójdę sobie na bota jednak. Nie, dobra, pójdę na mida. Będzie, nie wiem. Chociaż nie, no dobra, powinienem pójść na bota. No jednak mimo wszystko powinienem pójść na bota. Idę na bota. Tak sobie wymyśliłem, że pójdę na bota, to pójdę na bota i tyle. Mam nadzieję, że wyjdzie. Dobrze, co to jest?
Vision point captured.
What the fuck? Jakiś... Aha, vision point! Czyli teraz tutaj widzimy zawsze, co się dzieje, tak?
A few bullets won't kill you.
Można na szczęście trzymać lewy przycisk myszy, nie trzeba klikać. To jest miłe.
Get your own world.
Aha. Bijemy tego, w którego tak jakby leci, a nie to, że jak kliknę na tego, to ten dostaje, no nie?
Powiem wam, że dziwne to jest na razie, no ale na razie gra mi się bardzo fajnie. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, ja się tutaj już zaczynam wycofywać. O ty szujo.
Be sure to tell him I killed him.
Mój ma być. No szczyloj tam w niego.
Take a number. Girl and her gun.
Yeah! Nie wiem, kto go zabił, czy ja, czy tamten. Ale się udało. I to bardzo miłe. Czekajcie, spacją mam leczenie się chyba. Tak to wygląda przynajmniej.
You know you can surrender, right?
Powiem wam, że jak na razie bardzo mi się to podoba, bo wszyscy tak strzelają. To jest taka jakby wojna. Ale jednak moba. Bardzo fajne, przyjemne.
You're kind of pathetic.
Dobra, zostałem tutaj sam, tak?
Built this one from scratch.
Dawaj go tam, pięknie, pięknie.
No guts, no glory.
O, trzech, trzech, trzech tutaj jest ich. Znaczy jeden, znaczy już tylko dwóch, bo jednak mimo wszystko tamten... Patrzcie, dlaczego oni mnie nie biją, to ja nie wiem.
Hey, watch the
Dawaj go tam, dawaj go tam, cholera! Dawaj go, dawaj go. O cholera, o cholera, o cholera! Nie zauważyłem, że w ogóle mnie bije coś tak mocno. Ja się muszę wycofać. Ja się muszę wycofać, cholera jasna. Nie wiem, czy to dobrze.
A new item is ready to be equipped.
New item, a ja właściwie sobie żadnych itemków nie kupiłem. Co to jest to T? Uwaga. Odwrót, aha, odwrót taktyczny to jest T.
blasting edge technology.
O, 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 o.
It's all about the laser.
No dawaj go, dawaj go, zginie, zginie. Pała, szmata, dziwka, dobra, zajebiście.
That was just a warning.
Pięknie. Już mam dwa kile, tak? I trzy asysty, bardzo ładnie.
I taught myself how to shoot.
Bardzo ładnie, podoba mi się. Dobra, wybierz ulepszenie. Nie wiem, co mi to daje. Ha, tutaj, w ten sposób. Chcę tego.
Built this one from scratch.
Czy ja tego użyłem tak sobie po prostu? Gdzie ja jestem? Cholera, bo ja się zgubiłem. Patrzyłem na skilla i a tutaj tak cały czas chodziłem, nie? Genialne to było, no ale cóż. O, rany. Ale mu schodzi życie pięknie, pięknie. Kto? Cholera, znowu asysta.
A few bullets won't kill you.
Co za głupie gunwo. O, shit. Ale ich tutaj ciśniemy. Czy my też tak ciśniemy na wszystkich line'ach, czy tylko na naszym?
Girl and her gun.
Nie wiem, ale bardzo mi się to podoba. Jak na razie powiem wam 9 na 10, bardzo mi się podoba gra, fajnie się chodzi. Level up. Co ja mam tutaj robić w tym level upie?
Point captured.
Nie wiem.
Allied tower is under attack.
O, zgubiłem się, no.
With a pull of the
An enemy tower has been destroyed.
O, pięknie. Spuszowana.
If
Mam ulti. Jebut. Nie wiem, czy to było ulti, czy nie ulti.
you're kind of pathetic.
Było pod R, więc wydawało się, że ulti.
An allied tower is under attack.
Dobra, napierniczamy w tych.
A new item has been unlocked.
New item. Ha, czyli tutaj się tylko itemy zdobywa, tak?
Just remember to have fun.
Dobrze, ładnie. Cały czas mam kurna 2 kile tylko, no, tylko, a ten.
I taught myself how to shoot.
No ale to głupie jest, mam tylko 2 kile. Dobra, ale mam w sumie dużo asyst, więc i tak jest bardzo fajnie.
Get your own world.
Ale zajebiście ciśniemy. Ale mi się to podoba. O, tutaj można się uleczyć, fajnie, jak miło. Pytanie, czy to tylko oni się mogą uleczyć, czy wszyscy?
Few bullets won't kill you.
O, pięknie. O, gościu. O, ty szujo.
You didn't stand a chance.
Kto go ma? Ja go mam, wreszcie! <laughs> O nie, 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 nie.
You know you can surrender, right?
Dobra, teraz miniony już sobie tutaj weszły. Nie wiem, jak one się nazywają, czy to też są miniony właśnie, czy na pewno to nie są miniony, w każdej grze to się nazywa inaczej. No ale powiedzmy, że miniony, tak już patrząc na tego Lola.
Just remember to have fun.
Ale mi go zlastytuję. Wiedziałem, kurna.
Light 'em up.
O ty szujo. Patrzcie, jaki skurczybyk. Cwaniaczek!
No guts, no glory.
O, umrzesz, umrzesz, umrzyj, umrzyj. Kurna, uciekł. Dobra, chrzanić, nie będę go gonił.
Vision point captured.
Będziemy puszować wieżę, nie?
What a rush.
Ładnie. Ciekawe, czy tamto życie się tam będzie spałnić.
An allied tower is under attack.
Która nasza wieża? Tamta, to tak chrzanić ją.
This is the good part. Focus your fire.
O, patrzcie, jak nas próbują cisnąć.
Team level up.
Be sure to tell him I can't. Who's gonna repair me?
Ginę. Cholera. Użyłem tego środku na ból i tak dalej, próbowałem uciekać, no ale nie udało mi się. Ale powiem wam, że i tak fajnie, ponieważ zginąłem pierwszy raz. A już mam staty, kurna, 3, 1, 8, więc to są bardzo fajne staty, tak mi się przynajmniej wydaje, że są dobre.
An allied tower is under attack.
Patrząc na ich staty, to zdecydowanie dobre. Patrząc na staty moich sojuszników, no to tak. <clears throat> Ale powiem wam, że fajnie. Czyli każdy level to jest nowy item.
An allied tower is under attack.
Czyli tutaj nie ma czegoś takiego jak sklep, tak? Czekajcie, klikając B, czy coś w tym stylu, nie ma. Na to by wychodziło. Dobra, idziemy na tego bota, bo na bocie oczywiście najlepiej już spuszowaliśmy. Wydaje mi się, że dobrze by było... O cholera, tam nas będą cisnąć, nie? Bo jest dwóch na jednego. Ale chrzanić go, ja sobie idę na tego. Ja sobie idę na bota, ponieważ bot to bot.
An allied tower is under attack.
Aha, atakują nam wieżę. Ale wydaje mi się, że jak wszyscy pójdziemy tutaj, to nawet jak oni nam zaczną puszować wieżę, to tam zawsze jest jeden do obrony.
A new item is ready to be equipped.
No, item. A my tutaj sobie pośmigamy i będzie fajnie.
Get your own world.
Dawaj go. O w dupę, o w dupę. Nie tak, no nie! No nie! Za bardzo się wpieprzyłem. O shit, już mam dwie śmierci. Co za gówno, a tak mi dobrze szło, a tak mi dobrze szło.
Allied tower under attack.
O rany. Dobra, to teraz pójdę sobie może na tego bot. Chociaż nie, widzę, że on sobie tutaj jednak radzi mimo wszystko. Może pójdę... Nie, no myślę, że trzeba teraz na tego bota, tylko nie można się tak wpieprzać, bo myśmy się...
An enemy tower has been destroyed.
O wow, zniszczyliśmy im wieżę. Czy to będzie strasznie szybka runda, mi się wydaje i po prostu...
An allied tower is under attack.
Wow. <laughs> Tutaj nam atakują wieżę, to pójdziemy sobie przez mida, obronimy sobie troszeczkę wieżę. Będzie dobrze. Chodźmy, bo tam widzę, że te miniony. Tak sobie farmę rozwalimy, a później pójdziemy tam o... Co to w ogóle jest to czerwone, to ja nie wiem. Nie, dobra, chrzanić ich. Ale podejdę do tego czerwonego. Co to jest? Aha, to są jakieś z dżungli pewnie. Tak jak to się nazywa. Nawet nie wiem, do czego ta dżungla jest, czy żeby sobie expić jakieś itemy z tego lecą, czy coś. Nie mam pojęcia, nie znam się na mobie. No.
What a rush.
Dobra. Czego oni się wszyscy cofnęli tutaj? Nie wiem. Patrzcie, jaki jestem sprytny.
Team level up.
Backdoor dziwki.
It's all about the lasers.
I to wszyscy to zrobili, ale żeśmy ich zniszczyli. O shit. Tam jest jakiś.
I taught myself how to shoot.
O shit, nie trafiłem tym skillem.
Graviton cannon.
Dobra, napierniczajcie.
This is the good part.
O, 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 o. Kincz ma to. O, zostaw mojego kolegę.
A girl and her gun.
Cholera, dobra. Pójdziemy sobie tędy.
Always plan ahead.
O ty dziwko. O wy dziwki. Uciekam, dobra, udało mi się uciec. To wróćmy sobie. Powinienem zdążyć, dam radę sobie. Wróciłem sobie. Nie wiem, czy tutaj jest jakiś sklep, bo kurde, nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że się dostaje te itemki i tylko, i tylko itemki.
A new item has been unlocked.
Że trzeba je tak sobie unlocktować, czyli właściwie cofamy się tylko po to, żeby się uleczyć. Na to by wychodziło. Pytanie, czy tak jest na pewno. Nie wiem, czy tak jest na pewno, zobaczymy.
Be the pull of the trigger.
Mam nadzieję, że tak, że nie robię niczego źle. Oczywiście bardzo proszę o rady dotyczące tej gry, ponieważ wydaje mi się, że możecie już coś wiedzieć, chociaż premiera była dopiero wczoraj. Ale prawda jest taka, że jeśli graliście dużo w mobę, to na pewno wiecie dużo więcej ode mnie, chociaż nawet jeśli nie graliście w tę grę, to możecie mi doradzić, co ja mam robić w tę grę, chociaż to ja już gram w nią w tym momencie, no nie? Więc by się wydawało, że niby w teorii ja znam mobę trochę lepiej, w sensie ja znam tę grę
Remember to have fun.
Tower has been destroyed.
trochę lepiej.
A tu się okazuje, że jednak nie. O ty gówniaku.
You know you can surrender, right?
O, dobra. Wypierniczam. O shit. O shit, no nie! Pomocy, kurde, pomocy! No nie, no nie, no nie, no nie. Dobra, udało mi się. Wróciłem.
Team level up.
Dobrze, widzę, że to bardzo dużo życia odnawia. Fajnie, można sobie tutaj przyjść. Oni już są na midzie wszyscy, patrzcie. Idę tędy. Kiwam w dupę. Zostawiam tego bota, bo po co mi on? Teraz jesteśmy sobie tutaj, nie?
Be sure to tell him I killed you.
O, co ja robię? Jestem głupi. Nie zauważyłem, że tutaj jest wieża.
That was
<laughs> Dobra, nieważne. Napierniczać w tę wieżę, cholera jasna.
Watch the drones.
Dobrze, ładnie.
An enemy tower has been destroyed.
<laughs> Nieprzyjacielska baza narażona na atak i to mi się kurde podoba. Bardzo fajnie, jeszcze z dwóch stron, nie? Patrzcie, oni są z trzech stron spuszowani, czy mi się wydaje? Ale żeśmy ich ścisnęli. No R, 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 kurde R. Dobrze, ładnie. 5.
A new
5 mam killi.
You're kind of pathetic.
item is ready to be equipped.
Mam wszystkie itemy. Bardzo ładnie.
An allied tower is under attack.
Light 'em up.
Dobra, chrzanić go. Napierniczam w wieżę.
Allied tower is under attack.
Dobra, ja uciekam. Gościu, co ty robisz? Ja rozumiem, żeby lecieć za killem, ale bez przesady.
Be sure to tell him I killed you.
Help me tutaj w ogóle. Chodźcie tu.
Get your own world.
O, dobra, dobra, wpieprzył się.
Maybe later. No guts, no glory.
O, fuck, ale dostałem po dupie.
I got your back, or she does.
Cholera, chciałem dać koledze. No dobra, nieważne. <laughs> Chyba się nie da w takim razie. Ale wydawało się, że mam kliknąć na osobę, której mam to dać. Dobrze, ładnie. Nie jest mój, niestety.
A few bullets won't kill you.
An enemy tower has been destroyed.
Jak on to zrobił? Shiftem? <gasps> Co ja zrobiłem? Matko bosko. Co się robi shiftem? Dlaczego tam się shiftem coś robi?
I taught myself how to shoot.
Oho, giniesz. Dobrze, ładnie. Znowu asystę mam, tak? Nie, ja go zabiłem. Chyba. Nie wiem już.
This is the good part.
Ładnie. Teraz ja mam asystę. Ha, trzy gości ma asystę, a ten zabił tamtego. Dobra, już wiem, jak to działa. Już widzę przynajmniej, wiecie, jak to jest napisane.
Just remember to have fun.
No nie, no nie w takim momencie do mnie dzwonić, ja pierniczę. Nie, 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 nie. Dobra, jestem. No dobra. <laughs> Zdążyłem na zwycięstwo. <laughs> Dobra, pięknie. Podoba mi się. Ile to trwała ta runda? Bo to też mnie ciekawi, czy zdążymy na przykład zagrać następną. Czy jedna runda to jeden odcinek, ale na przykład zaraz sobie nagram następny, ponieważ bardzo fajnie mi się grało. Możliwe, że trafiłem po prostu do takiego 6, 2, 13. Bardzo fajnie, mam najwięcej asyst z całego meczu. Nie tylko z mojej drużyny, tylko z całego meczu. Mam dwa dedy, no tutaj troszeczkę spieprzyłem. Raz zginąłem normalnie, raz się wpierdzieliłem i to było z mojej głupoty, tak strasznie z mojej głupoty. Już mam jakiś drugi poziom? Ja pierniczę. Co to jest? Następny poziom. Nie wiem, czy o co tu chodzi, czy to są wszystkie moje nagrody, czy to jedną z tych na przykład. To są misje, kurde. Masz talent, nie da się temu zaprzeczyć, ale czy potrafisz go też użyć? Ho, ho, ho. Odbierz nagrody. Misja ukończona. Tym, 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 tym. Tutaj już nie mam. Misja dnia. Pachołek. Zapewne, że nie zauważymy od razu swojej pomocy. Aha. Okej. Pachołek, czyli zdobyć 30 asyst. Misja dnia? Osiągnij łącznie 30 asyst w jeden dzień. Chyba ich posrało. Chociaż jak tak dobrze mi poszło w jednym meczu, to w sumie <laughs> potrzebujesz pomocy, nie szukamy agenty, lecz sojusznika. Zregeneruj 10 tysięcy punktów życia. Odbierz nagrody. Misja ukończona, fajnie. Czy została mi jeszcze jedna misja dnia? Ukończ dwie walki w trybie versus albo co-op versus AI. Nie, no myślę, że versus weźmiemy, no bo kurde. A dobra, to czekajcie, ekwipunek. Nie, tego nie chcę, ekwipunek chcę. Są skórki. Fajnie w sumie. A dlaczego akurat Sentiel mi się wybrała, nie? Aha, bo w niego kliknąłem. Podoba mi się ta laska, którą grałem. To chyba była ona, nie? Jiminy. Podoba mi się ona. Słabe. Chociaż w sumie... <laughs> Ale tutaj jej lepiej nawet widać, tutaj fajnie wygląda, więc taka skórka jest najlepsza. Wbrew pozorom. Odblokowane na ten. Nie wiem, jak to działa. Chyba jak wszystkie są, to wtedy się ciśnie T, a jak są wszystkie T, to się ciśnie T, tak mi się wydaje, ale to są tylko moje spekulacje oczywiście. Dobra, produkcja. O rany, jest crafting, ja cię kręcę. Kamizelka kuloodporna? What the fuck? Wyprodukujmy sobie. Przejdź do plecaka. Plecaki. Aha, w tym sensie. A to jest dziwne.
Później sobie pewnie wybieram, który plecak albo... Walki 1, zwycięstwa 1, zabici przeciwnicy 6, wyjścia 0. Ładnie. Statystyka walk. Czy gdzieś tutaj jest czas, jaki poświęciłem? Długość trwania walki 15 minut tam to trwało. No to wydaje mi się, że już nie zdążymy. To będą takie króciutkie odcinki. Nie, kliknąłem ustawienia konta, to było genialne po prostu. Dobra. To było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zapraszam was do komentowania, subskrybowania, lajkowania Facebooka oraz oceny filmu i wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.